Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych na gali podsumowującej rok dwa tysiące jedenasty w Fundacji Parasol. Dzisiejszą uroczystość poprowadzą wspólnie Anna Gostomska-Treder
Oraz Piotr Sazon. Witamy wszystkich gości, stypendystów nominowanych w konkursie imienia Jana Bauera i Szymona Krofeya, komisje w trzech konkursach, władze samorządowe i działaczy Fundacji Parasol. Cieszymy się z Państwa obecności.
Witam Państwa bardzo serdecznie w swoim imieniu i w imieniu Zarządu Fundacji oraz Rady Fundacji. Proszę nie fotografować. Bardzo mi miło, że w tym roku Fundacja Parasol no, zrobiła coś takiego jak gala. Do tej pory była gala mistrzów sportu, mistrzów, nie wiem, trenerów, a w tym roku postanowiliśmy na naukowców, młodych studentów, którzy otrzymają od nas stypendia, trochę już starszych magistrów i no, mamy jednego doktora, także w ten sposób uhonorujemy go. Oraz no, troszeczkę już starszych, myślę też dobrze wykształconych, bo myślących ludzi, którzy zajmują się wolontariatem. Także witam pan, Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do dalszego ciągu.
Dobrze, dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękujemy bardzo. Proszę pana Andrzeja Chmieleckiego, członka zarządu, o przedstawienie działalności Fundacji Parasol między innymi w dwa tysiące jedenastym roku i krótki koncert zespołu.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nie będę mówił z pamięci. <laughs> Taka krótka prezentacja, żeby też nie zabierać Państwu czasu, ale myślę, że to miejsce, w którym się znajdujemy, jest też miejscem nieprzypadkowym, bo sześć lat i miesiąc, bodajże, jeśli dobrze liczę, w tym miejscu rozpoczęła swoją działalność. Tak, Pani Prezes mówi, że piętro wyżej, w tej większej sali, gdzie mieliśmy mieć naszą galę, ale z przyczyn technicznych jesteśmy tutaj. W każdym razie, to bez mojej wiedzy się dzieje. W każdym razie w tym zamku rozpoczęliśmy sześć lat temu swoją działalność. Główne działania, które realizujemy aktualnie, to są projekty finansowane z Unii Europejskiej, czyli Bliżej Prawa, sieć poradnictwa prawno-obywatelskiego w subregionie słupskim. Tutaj nie ograniczamy się tylko do powiatu bytowskiego, ale też powiat lęborski i powiat słupski. Wiejskie Szkoły Równych Szans, bardzo fajny program właśnie dla młodych ludzi, którzy, szkoły podstawowe przede wszystkim, które mają, głównym zadaniem tego projektu jest pokazanie tym młodym ludziom, że niezależnie od tego, gdzie mieszkamy, mamy wszyscy równe szanse.
Następny Działaj Lokalnie. Od samego początku współpracuje, współpracujemy z tymi organizacjami pozarządowymi, które na terenie gmin działają. Tutaj wielkimi partnerami są gminy, na terenie których ten projekt jest realizowany. Lokalny Punkt Informacyjny Funduszy Europejskich też praktycznie niemalże od samego początku działalności. Był to pierwszy praktycznie projekt finansowany z pieniędzy europejskich. Mogę Państwu powiedzieć, że za rok dwa tysiące jedenasty nasz punkt jest trzeci według oceny, trzeci w województwie pomorskim. Także myślę, że tutaj działa przyzwoicie przynajmniej. Lokalny Punkt Informacyjny Eurodesk jest to program skierowany do młodych ludzi, którzy szukają swoich możliwości w Unii Europejskiej. jeden procent pod parasol. Jesteśmy organizacją pożytku publicznego, więc te wszystkie organizacje, które nie są organizacjami O P P, mogą skorzystać z naszej oferty, czyli podpisujemy umowę i ten jeden procent poprzez naszą fundację potem trafia na działalność statutową stowarzyszeń czy innych organizacji.
Kolejnym punktem gali jest wręczenie nagród w konkursie imienia Szymona Krofeya na najlepsze prace naukowe dotyczące powiatu bytowskiego.
Fundacja Rozwoju Lokalnego Parasol po raz szósty ogłosiła konkurs imienia Szymona Krofeya na najlepsze prace naukowe dotyczące powiatu bytowskiego. Trzecia nagroda. Olga Żmuda-Trzebiatowska za pracę pod tytułem Stosunki narodowościowe i granice reliktowe na ziemi bytowskiej. Druga nagroda. Anna Stark za pracę pod tytułem Ustrój, administracja oraz przemiany demograficzne i gospodarcze na terenie powiatu bytowskiego w latach tysiąc osiemset czterdzieści sześć do tysiąc dziewięćset czternaście. Pierwsza nagroda. Monika Cyran za pracę pod tytułem Etnoturystyka jako element rozwoju turystycznego powiatu bytowskiego. Nagrodę specjalną otrzymuje Rafał Maliszewski za pracę doktoru, doktorską pod tytułem Język jako więź wewnątrzgrupowa we wspólnocie komunikatywnej Gogów. Wszyscy uczestnicy konkursu otrzymają nagrody finansowe. Fundacja Parasol od kilku lat realizuje wspólnie ze Starostwem Powiatowym w Bytowie i Fundacją Edukacyjną Przedsiębiorczości w Łodzi program stypendiów pomostowych, którego celem jest pomoc finansowa zdolnym studentom pierwszego, studentom pierwszego roku z powiatu bytowskiego. Do tej pory przyznano łącznie ponad czterdzieści stypendiów. Oprócz dobrych wyników w nauce, laureaci konkursu musieli wykazać się aktywnością społeczną.
Zapraszamy wszystkich stypendystów do nas do przodu.
Serdecznie gratulujemy laureatom, którymi w tym roku zostali Jakub Witrambowski z Miastka, Karolina Wasilewska z Bytowa, Hanna Zwara z Bytowa, Paulina Gniot z Bytowa, Przemysław Welecki z Bytowa, Justyna Mądry z Niezabyszewa, Katarzyna Krawczyk z Pomyska Małego.
Po raz pierwszy w tym roku Fundacja Parasol we współpracy ze Starostwem Powiatowym w Bytowie ogłosiła konkurs imienia Jana Bauera na organizację pozarządową, pozarządową roku i społecznika roku.
Zapraszamy wszystkie osoby nominowane do kategorii Społecznik Roku, a są nimi Artur Kalinowski, Elżbieta Mestek-Krupa, Beata Łozowska, Małgorzata Świerczyńska, Joanna Pilipczuk, Elżbieta Puchała, Jarosław Czarnecki, Joanna Główczewska. Zapraszamy również o, przedstawicieli organizacji pozarządowych nominowanych w konkursie. Fundacja Sprawnie Inaczej, Stowarzyszenie Lokomotywa, Uczniowski Klub Sportowy Orzeł Kołczygłowy, Stowarzyszenie Przyjaciół Szkoły Zawsze Razem, Stowarzyszenie Nazaret imienia Świętego Filipa Neri. Zapraszam Państwa.
Zapraszamy Państwa do przodu. W roku dwa tysiące jedenastym powiatu bytowskiego została pani Beata Łozowska. Organizacją pozarządową roku dwa tysiące jedenastego powiatu bytowskiego wybrano Stowarzyszenie Lokomotywa.
Ja jestem w ogóle z natury strasznie gadatliwa. Ostatnio, ostatnio na Wigilię Pan Bóg zabrał mi głos, żeby oddać zwierzętom <laughs> i żeby rodzina odpoczęła od mojego głosu, ale tutaj ja wam nie dam odpocząć. No może chciałam tutaj powiedzieć coś takiego, że ja sama oczywiście absolutnie niczego bym nie zrobiła, bo to naprawdę jest zasługa składu, całego składu naszej lokomotywy. Lokomotywa jest z myślniczkiem takim małym, jest to lokomotywa od lokalnej motywacji.
Gratulujemy wszystkim uczestnikom i laureatom konkursu.
O oficjalne zakończenie gali już zbliżamy się do końca. Zapraszamy panią Ewę Cichanowicz-Stępień, prezes Fundacji Parasol.
Oni mnie zaskakują cały czas. Ja, ja naprawdę <laughs> nie wiem, co powiedzieć. Dziękuję Państwu za przybycie, za to, że w tak dziwny czas między świętami a Nowym Rokiem znaleźliście Państwo odrobinę, chwilę na to, żeby być tutaj z nami. No, są wolne miejsca, myślę, że niektóre osoby nie dotarły, niech żałują, ale to nie ja, że się odgrażam, nie. Także dziękuję Państwu serdecznie.